Bardzo cieszy fakt, że młodzi naukowcy, doktoranci, osoby posiadające już tytuł doktora korzystają z takich możliwości ofert wyjazdu na projekt badawczy za granicę, na krótszy lub dłuższy okres, że przyjeżdżają, wracają potem do, na polską uczelnię i upowszechniają, wykorzystują zdobytą wiedzę za granicą, upowszechniają wśród społeczności akademickiej, a ich indywidualne projekty badawcze przekuwają się w większe projekty instytucji związane z internacjonalizacją polskich uczelni.
W ramach trwania całego projektu z funduszu stypendialno-szkoleniowego z naszego uniwersytetu skorzystało szesnaście osób, wyjeżdżając na staże, na praktyki, głównie do Norwegii i Islandii.
Jestem również beneficjentem programu realizowanego przez Fundusz Stypendialny i Szkoleniowy. Realizowałam swój projekt razem z kolegą, który pracuje w tej samej katedrze. Projekt nasz dotyczył wykorzystania nowoczesnych technologii suszarniczych do suszenia materiałów biologicznych.
Byliśmy na Uniwersytecie Technologicznym w Trondheim. Jest to jeden z największych uniwersytetów w Skandynawii, który zajmuje się sprawami szeroko pojętej techniki i rolniczej, i techniki dla przemysłu o różnym charakterze. Dzisiaj właśnie wykład będzie miał profesor Odilio, który jest jakby prekursorem wykorzystania pomp ciepła w technice suszenia.
Widać, że to, to ten program działa. Realizujemy wspólne badania, będą z tego wspólne publikacje, wystąpienia konferencyjne. Wczoraj oprowadzaliśmy profesora po uniwersytecie. Jest zainteresowany <clears throat> wieloma zagadnieniami, które tutaj u nas w jednostkach są organizowane i nawet będziemy dzisiaj dyskutować o wspólnych międzynarodowych projektach.